No hejka widzu, Baltazron z tej strony. Muszę ci się do czegoś przyznać. W momencie, kiedy rozpoczynałem przygodę z nagrywaniem materiałów, liczyłem, że będę mógł swoje szczęście, swoje doświadczenie, swoje przemyślenia przelać, drogi widzu, na ciebie. Liczyłem, że będę mógł tworzyć pozytywny content, że moja opinia będzie jakoś komentowana w sieci, a przede wszystkim, że będę mógł uczestniczyć w aktywnym życiu gatunku gier, którego kocham i w którego od kilku lat jestem wciągnięty na sto procent. W ramach Ligi zero kropka dwa w Path of Exile i w ogóle ogólnie całej premiery P O E dwa liczyłem, że mój kanał dostanie bodźca, dzięki któremu będzie mógł się rozwijać jeszcze bardziej. I tak się stało. Materiały z P O E dwa są w mojej opinii najlepszymi materiałami, jakie zrobiłem, mimo że wcale nie było ich tak dużo, a mam zamiar oczywiście nagrywać jeszcze więcej. I tak jak powiedziałem, chcę nagrywać materiały pozytywne, chcę nagrywać poradniki, chcę nagrywać przemyślenia, chcę też oczywiście raz na jakiś czas wyrazić swoją opinię, która będzie niekoniecznie pozytywna, ale dalej to będzie moja opinia osoby, która kocha te gry, kocha Path of Exile, kocha Diablo dwa i powiem coś ciekawego, kocha Diablo cztery, bo tak, w Diablo cztery też gra mi się dobrze.
Szybki kącik dekonspiracyjny.
Armadillo crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Jeśli usłyszałeś grę, której imienia nie wolno wymawiać i twój neuron aktywator przesłał bodziec elektryczny do istoty białej w twoim mózgu i już jesteś w sekcji komentarzy, że ta gra bad,
Non crede in Allah e ama le bombe. Si nutre dello spirito di tua madre. E se hai tradotto tutto questo, allora sei uno stronzo. Non
To wypierdalaj. Mimo że ta gra nie jest najlepsza. Powiem więcej, ta gra jest średnia, a gra mi się w nią dobrze. Dlatego, że jestem fanem gatunku i nawet gorsze gry w gatunku sprawiają mi dalej przyjemność. To co nie mówiąc już o tych najlepszych, takie jak P O E jeden. No i przychodzi główny aktor, main quest całego naszego spektaklu, to znaczy Path of Exile dwa. Gra, którą swoim znajomym sprzedawałem jako gra roku, gra dekady. Gra, w którą nawet jeśli nie są graczami hack and slashy, będą ogrywać setki, jak nie tysiące godzin. Gra, w której na ślepo kupiłem największy pakiet za pięćset dolarów, tylko po to, aby otrzymać bluzę, koszulkę i artbook do gry, w której nawet nie wiedziałem, czy będzie mi się dobrze grało. Bo zaufałem studiu, które nigdy jeszcze w mojej krótkiej, ale jednak kilkuletniej historii gry w P O E jeden mnie nie zawiodła. I widzu, chciałbym cię zaprosić na materiał, w którym mam zamiar rozjechać fundamenty gry hack and slash, jaką jest Path of Exile dwa. I w tym materiale skupimy się na dwóch, moim zdaniem, najważniejszych rzeczach, które świadczą, że Path of Exile dwa wyszło jako gra niekompletna, wybrakowana, pusta i niespełniająca moich oczekiwań. I omówimy sobie dzisiaj Atlas Tree i Passive Skill Tree. Widzu, zapraszam cię na materiał.
No noose this time. I'll remove your head myself!
Passive Skill Tree, czyli największa porażka Grinding Gear Games. W hack and slashach jedną z najważniejszych rzeczy jest progresowanie swojej postaci. Można to realizować poprzez wymianę przedmiotów, poszukiwaniu przedmiotów unikalnych, rzadkich, o bardzo dużym value, takich, których może i nie zdobędziesz przez połowę życia, albo takich, które po prostu potrzebujesz pofarmić kilka tysięcy razy danego bossa. Są też materiały craftingowe, jak runy, jewele, talizmany, unikalne orby. Jest to kolejna część twojej progresji. Mamy też oczywiście wbijanie poziomów, wbijanie leveli, które powinno wiązać się z rozwojem siły twojej postaci najczęściej poprzez wydawanie punktów pasywnych w jakimś określonym tak zwanym drzewku. I tu pojawia się główny aktor naszego pierwszego podpunktu, to znaczy Passive Skill Tree, drzewko pasywne w Path of Exile dwa. I opinii publicznej w ramach polskiej sceny Twitcha i YouTube'a pojawiła się pewna teza, która zwłaszcza wybrzmiała w patchu zero kropka dwa, to znaczy Path of Exile dwa oferuje iluzję wyboru, coś, co jest niedopuszczalne w tak podstawowym elemencie, jakim jest drzewko pasywne. Filar rozwoju twojej postaci. Teraz porównajmy sobie moje drzewko na levelu osiemdziesiątym pierwszym z drzewkami ludzi, którzy mają dziewięćdziesiąte levele i to w dodatku jeszcze na innej ascendancji, to znaczy na Amazonce. No i oczywiście wychodzimy sobie tutaj i mamy tutaj rozdany bardzo duży sweet spot, to znaczy acceleration, wszystko pod dzidy, może ktoś gra pod Lightning Roda, jakieś Electrocute build-upy, tutaj notka Wildstorm z Maximum More Damage'em. No, przejrzyjmy sobie teraz, jak wyglądają drzewka innych graczy. Unknown Huntress, level osiemdziesiąty dziewiąty, Amazonka. O, no gdzieś już takie drzewko widziałem tak naprawdę. Kolejna Huntresska, Kumis. Hmm, no kurde, gdzieś tą część tu ktoś grał chyba, ale nie jestem, nie świtam jeszcze kto. M N podłoga A M. Hmm, co on może tu grać? O kurde, dziwne, strasznie dziwne. To może zobaczmy, jak wygląda hitmapa Huntresski na Amazonce. No proszę, tak naprawdę hitmapa ukazuje nam, że większość ludzi gra w tej ćwiartce, w tym wycinku deksowym i minimalnie zahacza po dex int, czyli w części drzewka Monka. No to ktoś powie, dobra, no ale to faktycznie widzisz, no nie wszystkie te same punkty są grane. Ktoś jeszcze ewidentnie coś gra więcej, tak? No to sprawdźmy, jak powinna wyglądać taka hitmapa, czyli mapa pokazująca, jak średnia graczy rozdaje punkty w trochę lepszej grze, to znaczy Path of Exile jeden. I tu wzięliśmy najpopularniejszą ascendancję, w którą gra zdecydowanie najwięcej ludzi, tak, aby była najlepsza średnia, no to weźmy najlepszą ascendancję w patchu trzy kropka dwadzieścia pięć Settlers of Kalguur, to znaczy Trickstera. I co naszym oczom się pokazało? Naszym oczom pokazało się tak naprawdę półkole. Jak widzicie, Tricksterzy, którzy zaczynają w prawej górnej części drzewka, czyli też można powiedzieć, że int dex, rozdają większość punktów w swojej ćwiartce, ale w mnogiej ilości schodzą w dół po Dex Strength i tak samo po Int Strength. Hmm, ciekawe dlaczego. Czyżby mogło być to na przykład związane z tym, że atrybuty mogłyby im nie przeszkadzać, żeby brać takie punkty? A może to drzewko po prostu oferuje rzeczy wieloklasowe, takie jak charge, może na przykład rzeczy związane z A O E, jakieś bardzo dobre keynoty jak Precise Technique. A może w Path of Exile dwa są tak silne notki, na przykład jak Acceleration, jak rzeczy związane z Evasion, jak rzeczy związane z krytem, które po prostu gracz w Path of Exile musi wziąć, bo inaczej będzie odstawał. Wildstorm, Lightning Rod, przecież to są wszystko rzeczy, które gracz wręcz czuje się zobowiązany, żeby wziąć, bo w przeciwnym wypadku będzie odstawał. W związku z tym, że jestem początkującym content creatorem, który ma zamiar nagrywać w przyszłości poradniki, no to stwierdziłem, że stworzę swój koncept buildu do Huntresski pod Lightning. Nie znałem jeszcze wtedy patcha, nie wiedziałem, jakie będą zmiany, nie miałem dostępu do wszystkich supportów, nie wiedziałem, jak się zmieni drzewko, ale postanowiłem, tak jak większość twórców w tym czasie, nagrać koncept, co wydaje mi się, że będzie silne i co wydaje mi się, że będę mógł zagrać. I zrobiłem to. Stworzyłem drzewko, nie mając pojęcia jeszcze, jak ono będzie zmienione, tak aby koncept mi się zgadzał. I z- przejdźmy teraz do mojego drzewka z konceptu, z materiału, który był nagrany sześć dni temu, to znaczy trzeciego kwietnia. I można zauważyć, że moje drzewko z konceptu buildu, którym jeszcze nie znałem mechanik, nie znałem liczb, nie znałem wartości, wygląda dokładnie tak samo jak drzewko ludzi, którzy obecnie grają w Path of Exile. I co to oznacza? I tu mówimy o tych najlepszych graczach w Path of Exile dwa. To oznacza, że amator tworzenia buildów, taki jak ja, ucząca się osoba, która dopiero poznaje techniki tworzenia buildów w PoBie, stworzyła build, który działa. I czy to jest coś oszałamiającego, szokującego? Z jednej strony trochę tak, ponieważ bez żadnej pomocy byłem w stanie wymyślić metę. Widzu, mi, żeby stworzyć metowy build Path of Exile, nie kopiując buildu jakiegoś progracza, Bena, Goraty, Jungroana, byłoby mi niezmiernie ciężko. To drzewko tak naprawdę ma pewne stałe elementy, które każdy gracz w obrębie danego, danego rozwoju postaci wybierze. Rzeczy pod alimenty, rzeczy pod skill speed, rzeczy związane z evasion. To są wszystko stałe rzeczy, które prawdopodobnie w tej części drzewka będzie grał każdy, ponieważ są tak silne i tak łopatologicznie proste do wzięcia, że tu nawet nie ma co kombinować. Większość graczy tak naprawdę bierze drzewko, które było podobne do, notabene do Rangerki, przerabia je pod lekko swój build, może dodaje coś teraz w tym patchu związane z kompanionami, może gdzieś Electrocute build by się okazał silny w połączeniu z rękawiczkami, może ktoś teraz będzie grał bez tarczy Dance with Death. Oczywiście są pewne wyjątki, ale co do zasady, każdy gracz może stworzyć metowy build. Nie jestem przekonany, czy to powinno tak wyglądać, ponieważ docelowo drzewko w Path of Exile powinno dawać ci mnogość wyboru. Te drzewka się powinny różnić w obrębie od playstylu, gameplayu, Od tego, na jakim etapie jesteś. A tu, proszę ja ciebie bardzo, okazuje się, że wszyscy grają to samo. Wszyscy grają to samo nie dlatego, że wszyscy są tacy mądrzy, ponieważ są pewne naturalne rozwiązania, oczywiste rozwiązania, które każdy gracz weźmie. Path of Exile też są jeden oczywiście, Path of Exile jeden oczywiście też są takie pojedyncze rozwiązania, ale wybór pozostałych rozwiązań jest na tyle duży, że na pewno zajdą znaczące różnice. Ktoś może będzie chciał grać pod stakowanie Energy Shielda, żeby grać Chaos Inoculation. Ktoś może będzie chciał grać pod Flat Evasion. Ktoś może będzie chciał Evasion Armor grać. Może będą ludzie, którzy będą grali wersję crit, non-crit. Path of Exile dwa nie ma takiego wyboru. Path of Exile dwa bierzesz po linii prostej większość silnych nodek i na tym się kończy. To jest wziąłem piętnaście nodek, essa pora na C S-a. Tu nie ma kombinowania. Świetnie oddają to słowa Pidzama, który jest prawdopodobnie najlepszym build creatorem w Polsce, który powiedział, że w normalnych warunkach w P O E jeden przeglądanie i stworzenie buildu zajmuje mu kilkanaście, kilkadziesiąt godzin.
Bo w PoE jeden ja lubię się pobawić, lubię sobie porobić postać, czy ona wyjdzie, czy nie, to jest dla mnie forma zabawy. I siedzenie sobie w pobie zawsze jest bardzo przyjemne. W PoE dwa spędziłem nad drzewkiem, nie wiem, z godzinę. Mówię, dobra, jakoś to będzie. <laughs> I sobie wyłączyłem poba, już mi się nawet nie chce, nie chciał tego zaglądać. No nie wiem, to jest, to drzewko jest jak po prostu dla jakichś głupków, nie? Zrobione z tymi wyborami. Żeby tylko jakiś Maciek się nie wywrócił na drzewku, bo ma narysowany łuk, to tam pójdzie jak ma łuk.
Właśnie to drzewko to jest drzewko, które się podoba tylko nowym graczom, no bo jako nowy gracz masz, yy, no fajnie, jestem w stanie podążać za drzewkiem i samemu
W PoE dwa zajęło mu to godzinę i stwierdził, e dobra, jakoś to będzie, bo wiem, co robić. Widzu, przypominam, w PoE dwa mamy więcej nodek niż w PoE jeden. Ten wybór powinien być bardziej zdywersyfikowany, ale nie jest. Nie jest i przejdziemy, dlaczego nie jest, bo tu pojawia się największa wada drzewka w Path of Exile dwa. Wczoraj o godzinie dwudziestej trzeciej naszego czasu jeden z największych graczy Path of Exile, Zizaran, przeprowadził wywiad z twórcami Path of Exile dwa, czyli z Jonathanem Rogersem oraz z Markiem, i w trakcie tego ponad dwugodzinnego wywiadu padło pytanie, dlaczego w Passive Skill Tree nie ma nodek defensywnych? Po czym panowie odpowiedzieli, i uwaga, tutaj widzu, zapnij pasy, że nie ma nodek defensywnych, bo gracze lubią damage. No do kurwy nędzy. Co to jest za odpowiedź na takie pytanie? Przecież to jest, to jest wyrzucenie fundamentów hack and slasha. To jest stworzenie Diablo cztery w Path of Exile. Boże, dlaczego taka odpowiedź padła? Przecież to świadczy o nieznajomości tematu. Widzu, sorki, że się tak zdenerwowałem, ale po zrzucenie take'a, że nie potrzebujemy defensywy w drzewku, bo gracze lubią ofensywę, to brzmi, jakbym rozmawiał z dwunastoletnim dzieckiem, który właśnie skończył sesję scrollowania TikToka.
To jest niedopuszczalne red flag stwierdzenie. To jest karygodny błąd, który moim zdaniem będzie się ciągnął za chłopakami do końca życia, ponieważ jest to stwierdzenie, które świadczy o braku zrozumienia problemu. Do tego stopnia, że jedyny ladder na hardkorze w Path of Exile dwa zero kropka dwa są to Smith of Kitava, Ascendancja Wojownika, która jako jedyna ascendancja w grze ma sensowną defensywę w ramach ascendancji. Do tego stopnia hardcore w grze jest wypłaszczony, że tylko ascendancja z defensywą jest w stanie na niej sensownie grać. I Ben, ale Ben to trochę inny człowiek. Także widzu, brak dodania nodek defensywnych nie jest tylko kwestią twoich śmierci. Jest to też kwestia rozwoju twojej postaci. Skoro ty rozdajesz punkty, tak jak omówiliśmy to wcześniej, w sposób oczywisty, łopatologiczny, prosty, to wynika bezpośrednio z tego, że nie masz jak rozdawać sensownej defensywy w drzewku. Ty musisz iść pod damage, a damage bardzo łatwo określić, który jest lepszy, bo jak widzisz trzydzieści procent i piętnaście procent, to zawsze wybierzesz trzydzieści. Jak widzisz piętnaście procent more obrażeń lightning damage, to po prostu po to pójdziesz. Jak widzisz skill speed, którego w tej grze jest bardzo mało, to po prostu go weźmiesz. A z defensywą? Z defensywą jest inaczej. Z defensywą zależy to, co robisz, jakie masz itemy. Czy grasz, tak jak wcześniej powiedziałem, Energy Shielda, czy grasz Evasion Energy Shield, czy grasz Flat Armor, czy potrzebujesz ailmenty negować, czy potrzebujesz stakować Endurance Charge, czy potrzebujesz grać Fortification, czy chcesz grać Rage'a, czy bolą cię ataki od krytów, czy nie, czy boli cię damage over time, czy nie. Tak naprawdę notki defensywne stanowią połowę rozwoju drzewka. I suponuję tezę, iż gdyby nawet drzewko w Path of Exile dwa było jeszcze dwukrotnie większe, czyli w sumie kilkukrotnie większe niż to, co jest w Path of Exile jeden, to dalej byłby mniejszy wybór, ponieważ defensywa jest równie, jak nie bardziej istotna w aspekcie budowania drzewka, bo damage można skalować w, na różne sposoby, ale ostatecznie sprowadza się do tego, że zwiększasz increase damage, dodajesz addytywny damage, mnożniki, procenty obrażeń, a defensywa w Path of Exile jeden na przykład, ale też w innych grach, jest tak zwaną cebulką. Ty tą defensywę składasz z warstw. Na początku masz mitygację obrażeń przez blok albo evasion. Potem ten blok i evasion wchodzi ci na jakieś reduce'y. Potem ten reduce jest jeszcze przemnażany przez negatywny współczynnik resistów. Potem możesz jeszcze zastosować armor, suppress spell damage. Możesz robić mitygację obrażeń na inne żywioły. To jest wszystko, to jest sieć naczyń połączonych i defensywa w PoE jeden nie jest jednowarstwowa. To jest mnóstwo ścieżek i schematów, które możesz rozdać.
I, i drogi widzu, żebyśmy się zrozumieli, na początku, jak Path of Exile dwa wychodziło, pewna część graczy twierdziła, że notki H P nie są potrzebne w drzewku. I okej, przyjmijmy, że nie są. To jest dla mnie whatever. H P może nie być w drzewku, choć to oczywiście prowadzi do pewnych problemów, ale może go nie być. No tylko jak nie ma już nic innego i tak naprawdę okazuje się, że większość klas swoją główną defensywę czerpie z itemów, a Smith of Kitava z itemów i ascendancji, to prawdopodobnie Smith of Kitava już jest na dwukrotnie lepszej pozycji, a reszta buildów, no większość buildów w tamtym sezonie zero kropka jeden grało Grimfista, który dublował Energy Shielda i to była jedyna realna wartość defensywna buildów. Stakowanie od cholery Energy Shielda, bo z jakiegoś powodu w północnej części drzewka tego mnożenia Energy Shielda jest dużo, ale H P w dolnej nie ma w ogóle. To jest irracjonalne podejście. I stwierdzenie, jeszcze raz powtórzę, Jonathana i Marka, że gracze nie lubią defensywy, ale lubią ofensywę, to jest podejście jakiegoś dziecka. To jest podejście gracza, który nie grał w gry komputerowe. Przecież ta gra ma tryb hardcore, przecież ta gra jest, jesteś karany stratą exp, jesteś karany usunięciem mapek za to, jak padniesz. I Jonathan mówi, że tutaj gracze nie lubią defensywy, gdzie mnóstwo graczy i tych najlepszych graczy gra hardcore. I nie zrozumcie mnie źle, widzowie, ja nie zarzucam Jonathanowi, że on jest jakiś niekompetentny w ramach tej gry, tak na przykład jak twórcy Diablo nie są kompetentni w tej grze, którą robią. Absolutnie. Jonathan i Mark zresztą też, to są wyjadacze tej gry, to są prosi, to są ludzie, którzy spokojnie mogliby robić topowe wyniki na serwerach, ale to jest take bardzo z pizdy i taki take jest red flagiem dla tej gry. A teraz kolejna rzecz, to znaczy brak masterek nodów, to znaczy tych środkowych punktów, w których miałeś wybór po wzięciu danej lokacji, które się zazębiały w ramach danego archetypu, life'owych, krytowych, danych defensyw, armorów, charge, tego też nie ma i zaraz sobie to omówimy, dlaczego to według chłopaków z G G G nie ma. Cały ten wywiad, w którym oczywiście było poruszone zdecydowanie więcej problemów, sprowadza się do tego, że chłopaki mają plan. Jaki, widzu? O kurwa sprytny. To jest sprytny plan chłopaków z G G G. Oni mają wizję i to w sumie to ty się masz do tej wizji dostosować. No i oczywiście wizje są ważne w tworzeniu gier, w tworzeniu projektów, w tworzeniu dzieł, tylko w momencie kiedy, dam przykład ze swojego życia zawodowego, jestem na obiekcie i mam jakiś pomysł na zamontowanie, zaprojektowanie instalacji i ten pomysł jest moim zdaniem super. I przychodzi mi mój klient, mój zleceniodawca i mówi mi, że on nie pozwala zrobić takiego rozwiązania, ponieważ będzie ono zbyt drogie i on woli zaoszczędzić budżet nawet kosztem jakości danych rozwiązań. No i ja wtedy jako zawodowiec muszę powiedzieć, dobrze, no okej, dopóki to nie łamie pewnych zasad, pewnych norm i jakości i standardów moich, to to Zrobię, ponieważ tak zażyczył sobie mój klient. I w tym przypadku, drogi widzu, klientami jesteśmy my. My jesteśmy odbiorcami tych gier. I ja nie mówię, że firma G G G musi się uginać pod każdym słowem każdego człowieka na Reddicie, Twitterze czy gdzieś jakiegoś losowego Baltazrona pod YouTube'em. Nie, nie musi. Tylko gdy całokształt graczy, gdy wszyscy gracze mówią, że jest problem, a Johnatan wychodzi i mówi, że on ma kurwa plan i jaki kurwa sprytny, no to, to się tego odechciewa słuchać, ponieważ to wynika z ignorancji i braku chęci usłyszenia problemu, a nie z braku istnienia problemu. Nie to, że Johnatan nie widzi problemu, tylko on go nie chce widzieć, a problem jest. I ten problem można udowodnić statystycznie, liczbowo, ilością graczy, którzy grają danym buildem, ilość nodek, która jest wybierana w ramach danego buildu, ilość graczy hardcore, ilość buildów na hardkorze. To wszystko pokazuje, że drzewko pasywne między innymi jest zrobione fatalnie, jest zaprzeczeniem pewnych fundamentalnych założeń, jakie powinny być realizowane w ramach hack and slasha. Tak samo w, a propos masterek. Masterki to jest coś faktycznie dosyć kontrowersyjnego. Niejednokrotnie widziałem debaty na temat, na ten temat, że ludzie się sprzeczali, czy one powinny być, czy nie. Ale prawda jest taka, widzu, nawet jeśli możesz założyć, że masterki są not fun, to brak masterek w obecnym systemie gry po prostu tą grę ogranicza, kastruje. Tak samo jak brak nodek defensywnych ją przede wszystkim ogranicza, to to jest dodatkowa rzecz. I widzu, nie zrozum mnie źle. Brak cluster jeweli, brak środka w drzewku, do którego zaraz przejdziemy, brak defensywnych statystyk, brak masterek, to wszystko robi z drzewka w Path of Exile dwa kastrata. I drogi widzu, jeśli zaraz mi chcesz napisać w komentarzu, Bartek, to jest early access, daj im czas, to ja mam w piździe taki czas, bo gdyby ta gra była realizowana w obrębie early accessu, to patche wychodziłyby co tydzień. I gdyby trzeba było coś zmienić, coś znerfić, coś zbufować, to te patche by wlatywały. I oczywiście wchodzą teraz patche buffujące miniony, ale to nie o to chodzi. To powinien być early access. Ta gra powinna być rozwijana na bieżąco, a nie w ramach czteromiesięcznych sezonów, bo to nie jest early access. Early access byłby wtedy, kiedy byśmy mieli realny wpływ i nasz feedback byłby słyszany, a nie tak, że Johnatan ma plan, bo to wtedy nie jest early access. Gdy, jak ma Johnatan plan, to ja zachęcam, żeby on tą grę wypuścił już za darmo i żeby gracze mogli po prostu grać w ten jego plan. A on zdecydował się na early access po to, żebyśmy mogli brać czynny udział w tworzeniu tej gry. Skoro on nie chce słuchać naszego czynnego udziału, no to, to, to pozostaje tą grę po prostu skipnąć, dodżnąć i czekać na lepsze sezony w lepszej grze, czyli Path of Exile jeden. No bo Johnatan ma plan. No nie powinno to tak wyglądać, widzu. Nie powinno. Z mojego punktu widzenia drzewko atlasu jest najważniejszym elementem progresji w endgame, ponieważ to właśnie drzewko atlasu kierunkuje w to, jak będzie wyglądał twój gameplay. Drzewko atlasu pozwala rozwijać mechaniki w taki sposób, aby po prostu sprawiały ci fun, abyś mógł czerpać korzyści z tego, co robisz. Nie biegać pustych mapek i zabierać pustych potworów, tylko żeby na tych mapkach się coś działo, żeby twój gameplay się różnił względem strategii, które chcesz obrać, które chcesz farmić. Dobre drzewko atlasu jest tak naprawdę uniwersalnie dobre, to znaczy nieważne jak ty pójdziesz, to każda mechanika będzie równo oddawała. Oczywiście pewnie zdarzą się lepsze strategie i gorsze strategie, ale docelowo nigdy żadna mechanika nie powinna być ewidentnie gorsza od pozostałych.
I na początku weźmy sobie pod lupę rozmiar drzewka atlasu, a bardziej krzaczka atlasu. Oczywiście tu akurat można wrzucić argument, że to jest faktycznie w ramach jeszcze niepełnego wyjścia gry, czyli no tego nieszczęsnego early accessu. To można to zaakceptować. Oczywiście, czy wolałbym, żeby drzewko w atlasu było większe? Tak, myślę, że każdy by wolał, żeby było większe. Mamy takie, jakie mamy. Czy drzewko atlasu faktycznie w deterministyczny sposób wpływa na twój gameplay? Czy dzięki temu drzewku ty możesz rozwijać mechaniki takie, jak ciebie interesują? No, zobaczmy, przejrzyjmy to drzewko. No i znajdujemy się w Path of Exile dwa na mojej postaci na osiemdziesiątym pierwszym levelu, która dopiero zrobiła tych punktów kilka. Jak widzicie, jestem dopiero w połowie, więc jeszcze troszeczkę progresji czeka na mnie. No i widzowie, co się tutaj w tym atlasie dzieje? Mamy do rozłożenia jedno duże drzewo pasywek, nazwijmy to w tym przypadku, które zawiera aż czterdzieści punktów. Oraz mamy pięć drzewek pobocznych i te poboczne drzewka są do konkretnych mechanik, czyli breacha, ekspedycji, delirium, rytuału, bossów. No i przepraszam, jeszcze jest szóste drzewko arbitra, natomiast dla mnie to jest bardzo tożsame drzewko, po prostu drzewko bossów, ale oczywiście punkty zbieramy osobno. I widzu, zacznijmy od drzewka głównego. Jakie są jego wady? Sam fakt, że ty masz tak mało punktów, już jest wadą, ale oczywiście early access, gadaliśmy o tym, wiemy, o co chodzi. Dla mnie najważniejszym zarzutem w obrębie drzewka atlasu jest fakt, że w momencie, kiedy wydałem prawie wszystkie swoje punkty na chwilę obecną w esencje, które chcę farmić, bo mam ochotę farmić esencję i nikt mi nie może tego odebrać, to w momencie, kiedy rozdałem wszystkie możliwe, istniejące punkty na ekspedycję, w momencie, w którym rozdałem wszystkie istniejące, możliwe w grze punkty na esencję, nawet nie mam zagwarantowanej szansy stuprocentowej na pojawienie się podstawowej, nieulepszonej, niezboostowanej esencji na mapie. Wydałem kilkanaście, tu prawdopodobnie będzie punktów, tak, w sumie ta, ta esencja tu będzie z dziesięć, z piętnaście, no a trochę mniej, z dwanaście punktów na esencję wydanych i tak naprawdę moje, mój gameplay się nie zmienił. Mam takie same mapy, nie ma żadnego wpływu na nie, po prostu mogę mieć esencję, która jest ok, wtedy może być zboostowana, mogę mieć też zwykłą esencję i co najgorsze, mogę esencji nie mieć w ogóle, więc zadaję sobie pytanie, a po co ja to wziąłem? Dlaczego te moje punkty się tu w ogóle znalazły? Przecież mogłem rozdawać po prostu jakieś stricte flat notki typu trzy procent increase explicit modifiers on your waystones i mieć te trzy procent, bo cóż mi po tych trzydziestu punktach, jak raz na trzy mapki albo raz na pięć mapek dostanę zboostowaną esencję, jak przez cztery pozostałe albo nie będę miał w ogóle esencji, albo będę miał pojedynczą esencję, która by mogła mi dropnąć kosztem po prostu pojawienia się na mapie. Flatowo, te kilka procent, nie wiem ile dokładnie w P O E dwa to jest, w P O E jeden jest to osiem procent na pojawienie się mechaniki. To, czyli rozumiem, że Grinding Gear Games przez to, że te notki wszystkie tutaj razem wzięte nie gwarantują mi esencji, oni zmuszają mnie, żebym rozdawał trzy procent rarity, quantity itemów, żeby quantity increase waystone found in your, in your maps, pack size, tak? Czy o to chodziło w tym drzewku pasywnym? No bo przecież skoro ja tutaj rozdaję czterdzieści, sto, czterdzieści, czterdzieści, dodatkowe czterdzieści, dodatkowe dwadzieścia, dodatkowe czterdzieści procent na esencję. W sumie to nie wiem, to jest pewnie z trzysta procent jest. I ja to rozdałem. Ja nawet nie mam gwarancji pojawienia się flatowej, defaultowej, podstawowej esencji na mapie, to coś jest nie tak. I ktoś powie, no dobra Bartek, ale ta gra jest tak zdesignowana, twórcy nie chcą, żebyś ty miał co mapę esencję, ale to twórcy muszą być świadomi, że ja w takim wypadku tych punktów następnym teraz nie wezmę. I bardzo możliwe, że Nikt tych punktów nie weźmie, bo granie raz na jakiś czas esencji nie jest fun. To ja wolałbym, żeby oni znerfili te notki odpowiadające za to, że dropnie ci trzydzieści esencji z jednej, ale żeby one były constants, żebym ja je mógł farmić, bo ja chcę farmić esencję nie po to, żeby raz na jakiś czas dostać jackpot, żeby dostać high drop. Oczywiście te dropy high muszą być, one muszą co jakiś czas pobodźcować mój układ nerwowy, musi być dopaminka i ja muszę poczuć się zaekscytowany, ale ja przede wszystkim jako gracz, kurwa, stabilny psychicznie, mi zależy na constance farmie. Ja chcę farmić, farmić, ja chcę, żeby moja mapka się zwracała przez to, że dropię esencję. Chcę być potentatem na rynku esencji, a nie clearować mapę po to, by się dowiedzieć, że żaden z mobów nie jest w esencji. To jest bez sensu. I ja nie po to rozdaję te punkty tutaj, żeby mi te esencje nie dropiły. I widzu, tak samo jest w przypadku Azmerian Spiritów, tak samo jest w przypadku Strongboxów, tak samo jest w przypadku Shrine'ów i tak samo jest w przypadku Rogue Exile. Dlaczego one nie są słabsze, ale niech będą constants, żeby gracz się mógł po prostu tymi mechanikami cieszyć, bo mógłby je farmić. Dodatkowy problem tego drzewka. Jak widzu zauważyłeś, tutaj mamy tylko, powiedzmy, mechaniki podstawowe, czyli takie in-map, to znaczy Rogue Exile, mamy Strongboxy, Shriny, esencje i te nowe Wispy. A co z mechanikami tymi głównymi, można to tak nazwać, które mamy na nie tablety? No mamy mechaniki typu Breach, Expedition, Delirium i Rytuał. Tylko co z tego, skoro ja farmię od dwóch dni ekspedycję na Expedition Logbookach i jeszcze ani razu nie dostałem bossa ekspedycji. To jest głupie. Po jeden, jeśli chcę grać ekspedycję, to oczywiście może być troszeczkę dalej w drzewku, ale po dwóch dniach gry, choćby się skały zesrały, te punkty w ekspedycję rozdam, bo już tyle zwykłych mapek, czy to białych, czy żółtych, czy czerwonych przebiegnę, że prędzej czy później nie jestem ograniczony. Będę mógł to dropnąć. A ja już farmiłem tych Expedition Logbooków z dziesięć i dalej mi boss nie poleciał. Nie tak, że ja się na nim wywaliłem, bo byłem za słaby, albo że nie mogę znaleźć bossa tieru czwartego i żeby mieć całe drzewko domknięte. Ja te ekspedycje naprawdę farmię, może mniej optymalnie, może bardziej, ale farmię i dalej nie mam boostu do ekspedycji. A ktoś, kto po pierwszym Expedition Logbooku dropnie tą ekspedycję, jest już z buta na wyższej pozycji niż ja, bo akurat mu R N G dropło. Drogi widzu, ja w takiego typu rzeczach, w fundamentach gry, zresztą ten odcinek się nazywa Fundamenty, ja nienawidzę R N G. Nigdy nie powinno być tak, że my fundamenty gry sprowadzamy do R N G. Oczywiście high drop powinien być R N G, to znaczy najbardziej bisowe, rzadkie itemy z bossa ekspedycji, jak ten Mjolnir i tam jeszcze ta tarcza, Sylvan bodajże, one powinny być high R N G i nie każdy po pierwszym bossie powinien je dropnąć. No ale z całym szacunkiem, ten boss to akurat mógłby dropić minimalnie częściej, żebym ja miał fun zrobienia ekspedycji, bo defaultowa ekspedycja niezrobiona jest nieciekawa. I to jest dokładnie ten sam case, co był z arbitrem i z cytadelami. Jeśli komuś dropły, to się cieszył, ale jak komuś nie dropły, no to, to, to jego problem, tak? Tak to ma wyglądać? Przecież dokładnie tak samo działa z Delirium, choć właśnie nie, to przepraszam, źle powiedziałem, bo Delirium i Breach, one te dropią nagrody, powiedzmy, Constance, to znaczy za clearowanie tych wejściu, tych, tych encounterów, ty dostajesz shardy, Breach Splintery i Simulacrum Splintery. I prędzej czy później, nawet jak przeraszujesz na małym R N G, to będziesz miał te Simulacrum i Breach Stone'a, ale wolno. Ale Expedition i Rytuał to są mechaniki, które w tej grze chcę farmić, a nawet nie mam na nich wejściówek, bo akurat tak, ani Rytuał mi nie dropnął, ani Ekspedycje mi nie dropły. No to tak nie powinno nigdy wyglądać. Wbrew pozorom, moim zdaniem jedynym sensownym drzewkiem z tych pozostałych, gdzie przy założeniu, że Delirium i Breach są kwaśne, ale okej, to jedyne sensowne drzewko tutaj to jest drzewko bossów, bo one faktycznie mają określony warunek. Za pokonanie bossa na levelu siedemdziesiąt dziewięć plus, czyli to jest bodajże tier czternaście albo piętnaście, już nie pamiętam, plus, ty dostaniesz punkty. Albo nie, przepraszam, te początkowe są na wcześniejszych poziomach, chyba tam jest od jedenastki czy dwunastki w górę i za pokonanie tego dostajesz aż do dziesiątki. Ma to sens. To masz, to od ciebie zależy, czy ty zrobisz tego bossa, czy dasz radę wejść na tier trzynastki szybko, czy nie. No ale nie od tego, czy ci się boss na Expedition Logbooku pojawi. Bo ja też widzę, nie mówię, żeby ten Expedition boss był zawsze. To nie o to chodzi. Tylko ja wolałbym jednak, żeby te Expedition dawały mi możliwość wyfarmienia tego bossa i tych przy okazji drzewka Atlasu, nawet kiedy mam unlucky. A w tym momencie, nawet jak mam unlucky, to ja mogę tego nigdy w życiu nie spotkać. Naprawdę, ja już tych Expedition Logbooków przebiegłem, nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dużo. Jeśli tylko mi dropi Expedition Logbook, to go gram. I ani razu mi jeszcze nie dropnął. I to jest moja wina, ja coś źle robię. Przecież te Expedition Logbooki też nie dropią tak często. To po prostu mam niefart, nie mam Expedition Bossa i tyle. No i widzu, to byłoby na tyle. Mam wrażenie, że na ten temat da się zdecydowanie więcej powiedzieć, natomiast bardzo nie chciałem, żeby ten materiał przekraczał trzydzieści minut i się chyba w trzydzieści minut wyrobię. Będzie mi niezmiernie miło, jak napiszesz swoją opinię. Pamiętaj, widzu, momenty, w których krytykuję grę albo podważam jej fundamentalne zasady, nie wynikają z mojej twardogłowości i niechęci grania w tą grę. Ja Path of Exile kocham, a Path of Exile dwa chcę, żeby było dobre. I nie mam żadnego i nie mam żadnej korzyści w czystym krytykowaniu P O E, bo sam z P O E nagrywam. I chciałbym, żeby ta gra naprawdę się rozwijała. Widzu, napisz komentarz, walnij w suba, walnij w lajka, będzie mi niezmiernie miło. No i co? Widzimy się na kolejnych materiałach. Trzymajcie się, Baltazron. Cześć.